Cześć, ja nazywam się Arkadiusz Siczek, a to jest jedna z lekcji mojego kursu na temat Zabbixa. Oczywiście w trakcie kursu jest tych materiałów o wiele więcej. Średnio zbieramy grupę raz na parę miesięcy, zatem jeżeli nie chcesz przegapić następnego otwarcia kursu, to zapisz się z linku na dole. Tam też możesz pobrać mój poradnik dobrych praktyk systemu monitorowania sieci i serwerów. A teraz już nie przedłużam, zapraszam do lekcji. Przechodzimy do monitorowania dysków i tutaj sprawa jest mega prosta. Można powiedzieć, że długo się na tym nie będziemy rozwodzić, bo przede wszystkim czujki do stworzenia i monitorowania dysków są bardzo proste. Wystarczy item key vfs.fs.size. Następnie w nawiasie kwadratowym podajemy oznaczenie dysku, w tym wypadku dysk C, czyli literka C, dwukropek, przecinek, pfree. Co to oznacza? Jest to procentowy wskaźnik wolnego miejsca na dysku. Uruchommy sobie coś takiego, 9%. Niedużo zostało, ale to się zgadza z tym, co mamy tu. Jak masz ochotę, wylicz sobie 23 GB wolne z 237. Oczywiście jest też ten drugi parametr, czyli free. I w tym wypadku dostajemy taką wartość, co w przeliczeniu na gigabajty oczywiście nam wyjdzie 23 przecinek trochę, czyli w tym wypadku 23,1. Wydaje mi się, że tutaj w tym wypadku nie ma co się rozwodzić, wystarczy dodać to do naszego template'u, tylko że tu jedna uwaga, bo tak jak widzisz, monitorujemy w tym wypadku dysk C. Oczywiście na serwerze możesz mieć dysk D, E, może jakiś inny, więc tutaj wszystko zależy od standaryzacji w Twojej firmie i oczywiście o ile masz taką standaryzację, bo jeżeli masz przykładowo wszystkie serwery z dyskiem C i D, to nie ma problemu. Stwórz takie czujki na template'cie z dyskiem C, później z dyskiem D i wszystko. Gorzej, jeżeli masz ich dużo. Ewentualnie jeżeli dasz C i D, a na dużej ilości serwerów nie masz D. Więc warto wtedy się zastanowić. Albo tworzymy dwa osobne template'y dla tych serwerów, co może nie jest rekomendowane, bo o wiele łatwiej jest szybko wyłączyć na pewnej grupie hostów bez dysku D wtedy taką czujkę. Z dyskiem D oczywiście. Ewentualnie zawsze też możesz użyć Discovery, o którym rozmawialiśmy w jednej z wcześniejszych lekcji. Ok, przejdźmy sobie do naszego szablonu. Configuration Templates, kurs Windows, Items i Create Item. Nazwijmy sobie to dysk C. Nasza wartość key to w tym wypadku użyjemy sobie pfree, coś takiego, numeric float, interval. Jak to wygląda w tym wypadku? File system. Sczytujemy co 60 minut, czyli widzisz, już duża różnica. Co godzina, nie ma sensu częściej. Natomiast przechowywanie to 12 miesięcy. 12 miesięcy razy 30 dni to 360 dni. Stwórzmy sobie aplikację dyski i kliknijmy Add. OK. Czujka została dodana, więc oczywiście musimy jeszcze triggery.
Klikamy Create Trigger. I teraz co mamy? Jakie dwa triggery? Przede wszystkim poniżej 20%. Dysk C poniżej 20%. W tym wypadku będzie to warning. Zresztą za chwilkę nam się tu wyświetli. Za chwilkę, po 60 minutach. Expression. Wybierzmy sobie add. W tym wypadku nasz dysk C. I w tym wypadku też, jako że jest to zbierane co 60 minut, to nie musimy określać żadnego czasu, po prostu ostatnia wartość, jeżeli spadnie poniżej tych 20%, to wtedy musi nas zaalarmować. Dajmy sobie poniżej 20, co oznacza, że oczywiście trigger zostanie uruchomiony, jeżeli wartość wolnego dysku spadnie poniżej 20. Warning, klikamy Add. I teraz jeszcze dysk C, wchodzimy jeszcze raz w to. Klikamy oczywiście klon, tak jak w poprzednich lekcjach, tylko że w tym wypadku damy sobie poziom wyższy. 5 i 5. I kliknijmy Add. I teraz lekki update, bo pomyliłem poziomy. Oczywiście dysk C i swap poziom average. Dajmy sobie mass update, severity update. Przy okazji od razu poznasz, jak szybko edytować takie triggery. Zaznaczamy jeszcze raz poziomy warning dyskiem C i swapem, mass update, severity high, update. W tym wypadku wygląda to już chyba tak, jak miało być. Tak, to się zgadza. I teraz jedna uwaga. Gdyby się okazało, że jednak masz ten dysk D, ewentualnie F, E i chcesz dodać, to oczywiście to, co robisz, to wchodzisz w taki trigger, robisz klon i naturalnie zamieniasz sobie C na D, szczególnie w tym miejscu. Może jeszcze tak szybko sobie graf dodamy. Dysk C, klikamy Add, dysk C, Select. Oczywiście preview nam w tym momencie nic nie pokaże, bo no nie minęła jeszcze nasza godzina. Klikamy Add i wszystko. Jak widzisz, mega proste. Tworzenie czujek nie jest aż tak straszne, jak się może wydawać. Dzięki wielkie, daj znać, jak Ci się podobało, napisz w komentarzu, co myślisz o tej lekcji. Oczywiście, jeżeli interesuje Cię cały kurs poświęcony Zabbixowi, to na dole znajdziesz link do mojego newslettera. Jeżeli tylko otworzę nowe zapisy, to automatycznie Cię wtedy poinformuję o nowym otwarciu.